Odpady to wy wszyscy. Poślę was do piekła. Zarżnę was wszystkich. Tymi słowami Rudo, czyli główny bohater mangi Gachiakuta, żegna się ze swoim dotychczasowym życiem. I właśnie tę mangę z kodem PIEZGACHIAKUTA kupicie na yatta.pl taniej, szczegóły w opisie. No dobra, ale jak do tego doszło? Wyobraźcie sobie świat, w którym wszystko, co jest zepsute, zostaje od razu wyrzucone. I nie tyczy to się tylko przedmiotów, ale również ludzi. Więc zarówno przestępcy, jak i śmieci trafiają do otchłani. I w tym wszystkim mamy naszego głównego bohatera Rudo, który lubi naprawiać rzeczy. I generalnie Rudo nie za bardzo pasuje do tego świata. Ale wszystko mogło potoczyć się dobrze, dałby pewnej dziewczynie misia i żyliby razem szczęśliwie. Gdyby nie został wrobiony w morderstwo. A skoro jest przestępcą, to zostaje zrzucony w otchłań. Co jednocześnie ma być końcem jego życia, ale budzi się cały i zdrowy na wysypisku, gdzie śmieci zamieniają się w potwory. I zaraz później dostajemy bardzo szybkie wprowadzenie do nowej rzeczywistości. I okazuje się, że w przedmiotach, które są dla nas ważne i o które dbamy, drzemie ogromna moc, którą można wykorzystać do walki z wcześniej wspomnianymi potworami. I to jest bardzo szybkie wprowadzenie do świata Gachiakuty, który według mnie jest genialny. Zacznijmy od świetnych rysunków z bardzo dynamicznymi scenami walki, przejdźmy przez burzę emocji wylewającą się z kadrów, a skończmy na świetnych designach postaci i nie tylko. I właśnie postacie są jedną z najmocniejszych elementów Gachiakuty. Wszystkie postacie są ciekawe, wyraziste, ich przedmioty są bardzo przemyślane i wprowadzają bardzo dużo do historii. A sam Rudo, który wydaje się aspołecznym nerwusem, jest dużo ciekawszą i głębszą postacią. Dla mnie ta seria jest świetna i to, jak bardzo jest wyjątkowa, bardzo ułatwia sprawę, żeby komuś to polecić.